No.
Męczysz tego konia? Nie męczę. Zobacz, że nie zmęczony w ogóle. O kurwa mać, no i kurwa, męczysz konia, męczysz kurwa konia.
Serio się nie da, pa. Jakie jebane. Ło!
Kładź go tu, tu ryjem do tego. O miarkę mi rozjebał, chuj jebany. Co za chuj śmieć. Miorka mi, rozkurwił mi miorkę.
Moja miorka!
Wygenerujosnik dla mich aktory wysazdicie parówkę lasce, a ona nie dala mu dupy pozdro.
Marcin Prawiczek, pozdro. A, o kurwa. Kurwa, kurwa mać.
Co się dzieje?
A, daj spokój.
Kurwa, znowu mi się kiełbasa zjara. No szybko, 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 szybko. Kurwa! Ja pierdolę, no milimetry.
Ty, napój energetyczny o smaku spermy i masz slogan Naródź się na nowo.
Nie no kurwa, co ja robię, no ale jestem...
Więcej pozytywnej energii, Remigiusz.
Fety rozjebałem.
Gdzie dostać romperka Energy? Romper Energy? Kurka wodna, brzmi jak taki energetyk robiony w Sosnowcu, kurwa. Romper energetyk. Z fetą. Po nim nie śpisz. <laughs> Taka kurwa reklama zajebista, taka puszka w pańcie zrobiona i Boga kocha mordzia, rękę daje se uciąć w przedramieniu, że ludzie by kupowali na bekę właśnie. Romper z fetą! <laughs> Zobacz, jak mi gniją jedynki, kurwo jebana.
Czy masz funkcję Hej Volkswagen w Mercedesie? Oczywiście, że tak. Hej Volkswagen, daj proszę głośniej muzykę. Hej Volkswagen, daj ciszej muzykę. A, widzisz? K***a.
Ten... Nie, ale już nie pachnie, ja przed chwilą pizzę zapachniałem, przysięgam. Chyba nic to kurwa nie ma w tym. Kurwa, to z telefonu, ja pierdolę, ja pierdolę.
Każdy wie, że jesteś gejem, no.
No, no właśnie.
Jestem gejem.
Nie no, trochę jestem.
Jestem homoseksualny.
Stop flashing me, man. Guy on site.
You are dead, you are quiet.
Mordko, już wszystko w porządku, dziękuję za troskę. Kurwa, pół!